Siemanko, z tej strony Dawid z Pasieki Zaleskiej. Chciałem Wam pokazać jedną rzecz, bo jestem tutaj na pasiece. Przywiozłem 10 rodzin z Gryki, no i później tam je karmiłem, takie chciałem je zobaczyć, jakie są zakarmione, bo tam trochę mało dałem im pokarmu. Ogólnie wygląda to bardzo dobrze, ale chciałem pokazać Wam tu inną rzecz. Tutaj wszystkie ramki są zalane i a propos zabierania ramek na zimę. Zobaczcie, dlaczego ja tego nie robię? Ponieważ mam tu pięknie ramki zalane z jednej, z drugiej strony, tak, no to wiadomo, to są tutaj już tak podskrajne ramki. O. I dochodzę do krawędzi. Jest tutaj, to jest ramka ósma. Wyciągam, już Wam pokazuję i zobaczcie, co tu jest. Tu jest jeszcze nakrop, ale odwrócę. I tu już jest malutko. Także widzicie, że pszczoły same, tu skrajna ramka to praktycznie już nie będzie pokarmu. Pszczółki tak naprawdę same sobie to gniazdo zawężają. Tu już nie ma nic. Tu już praktycznie pusta ramka. I do czego zmierzam? Bo słyszę opinię, że po co, to nawet jeden z komentarzy taki był, po co tyle ramek w gnieździe i tak dalej, że pszczoły to sprasowujemy zalewając. Tak naprawdę, jeśli dajemy odpowiednią ilość pokarmu, czy nawet no jak damy więcej, to one wiadomo gdzieś to zaleją, tak? I to się przyda na wiosnę, ja to lubię robić. Tutaj akurat dałem mniej i jest tak, że pszczoły, tylko że dawałem w odpowiednim momencie, czyli wrzesień, do końca września praktycznie i początek października karmiłem. Mamy teraz 20 chyba drugi albo 3 października i mamy taką sytuację, że tu jest zalane, nawet zaraz wyciągnę wam. I jak widzicie, ta skrajna ramka nie jest zalana. Tu jest tak, jedna strona jest zalana, druga nie. I one same scentrowały się w gnieździe i tutaj, a tu mam drugą skrajną ramkę. Tutaj mam drugą skrajną ramkę. Tutaj, gdzie one tak gęsto obsiadają, coś tu jest. Z drugiej stronie tam troszeczkę, ale prawie nic. Także czy ja im, no tak naprawdę ile by tu ramek nie miały, one i tak sobie się uwiążą na tylu ramkach, na ilu będą potrzebowały. W tym wypadku tutaj pokarm jest na ramkach 8, około 8 ramkach.
I one na tych 8 ramkach tutaj się pięknie, bez mojej ingerencji tak naprawdę teraz to praktycznie jeszcze pokażę Wam środek, żeby nie być gołosłownym. Czerwi już nie ma oczywiście, bo sobie zalały, matkę ograniczyły, dobra genetyka pszczół, że nie czerwią, to nie, to jest jakiś tam pomieszany bakwas z czymś tam, nie wiem. O, widzicie? Praktycznie do końca. To jest jedna ze środkowych oczywiście. Wszystkie tak nie wyglądają, bo mają tam miejsce na uwiązanie się, bo tutaj akurat w tym wypadku środkowa to nie jest centrum gniazda, tutaj ta środkowa, którą wyjąłem, ale mniej więcej tak to wygląda, tak? No, to jest obraz tego. Środkowa jest na tyle zalana, także nie boję się, no ta może obok będzie trochę mniej, czy ta, ale tutaj już praktycznie czerwiu nie ma i tak to wygląda. Także jako ciekawostkę tutaj pokazuję, że jako ciekawostkę, jako takie, no ja właśnie nie używam tych, może nie ciekawostkę, tylko jakby to moja jest polityka tutaj gospodarowania na ulach tych moich wielkopolskich, że nie wyciągam tych ramek, nie zostawiam pszczół na 8 ramek i na 8 ramkach, chociaż tutaj spokojnie na 8 to one są na 8, one tak naprawdę są na 8, no bo ta skrajna ramka prawie pszczół nie ma, tu jest tak trochę i tu jest tak, i tutaj ta skrajna z drugiej strony też jest tak trochę pszczół, tak? Tu jest trochę pszczół, tu pokarmu prawie, te dwie skrajne ramki praktycznie mogłyby być do wycofania i ta rodzina praktycznie jest tylko na tylu ramkach, na 8. I mógłbym spokojnie tu zawężyć na 8, ale po co to robić? Po co ja mam to robić, żeby później na wiosnę z powrotem im te ramki wracać? Także to jest oczywiście to jest moja polityka taka gospodarowania tutaj i nie jest to jakieś, prawda, że tak powiem, no takie, że taki wyznacznik, że tak trzeba robić. Ja nie mówię, ja tylko pokazuję, jak ja robię. I coś chciałem jeszcze powiedzieć, że no ja po prostu nie widzę sensu tutaj dawania zatworu, dodatkowy element zatwór, no bo ta ramka, czy to jest ramka, czy nie, czy zatwór, to dla mnie to ona tą samą funkcję pełni, no bo też w jakiś sposób tą termikę utrzymuje. Pszczoły tutaj między uliczkami tak naprawdę ogrzewają, tylko nie ogrzewają tutaj plastrów, także między uliczkami one i tak tutaj skrajnie nie będą siedziały, tylko tutaj. Także tutaj ta przestrzeń będzie robiła jako, powiedzmy, takie ocieplenie. Ja sobie to tak tłumaczę. Jako takie ocieplenie, ta ramka tak samo, tak powiedzmy, robi taki zatwór tu z jednej i z drugiej strony i mi się to dobrze sprawdza. I no i dobrze mi się tak pracuje, ponieważ mi ogranicza ilość tutaj tych zabiegów na wiosnę i I tyle. I tyle. Nie muszę dokładać ramek, ramki mam. Tak wyglądają te rodzinki. Myślałem, że jest gorzej. Tu jeszcze wyciągałem paski, ponieważ tych pasków nie wyciągnąłem wcześniej, ponieważ nie miałem czasu. Dopiero je wczoraj zwiozłem. Dzisiaj jest ładna pogoda. O, te wszystkie rodziny, co mają tak te cegły do góry postawione, to są właśnie te przywiezione. Ich jest 10 sztuk. Pierwszą już zrobiłem. Za chwilę resztę, a tylko chciałem tak na szybko Wam nagrać takie moje, bo fajnie w tym gnieździe akurat to wygląda. W różnych gniazdach to różnie wygląda, bo niektóre pszczoły zalewają od początku do końca, ale ja też się tym nie przejmuję, bo to na wiosnę jest w 100% wykorzystywane, nie muszę jakoś wielce podkarmiać. A na tym ulu jest świetnie to widać, jak pszczoły sobie same dają radę, jeśli jest dobra genetyka, to one po prostu same wiedzą, że muszą ładować ten pokarm jak najciaśniej w miejscu, gdzie się uwiązują i nie ma z tym żadnego problemu później. Przy zimowaniu nie trzeba zabierać, nie trzeba ich sztucznie tutaj układać do zimy. I tak widać, o tak teraz pokażę, widać, jak one się uwiązują, tak, skrajnie nie ma tu prawie pszczół. Tutaj nawet dwie takie, powiedzmy, uliczki są bez pszczół i tutaj dopiero jest kłąb uwiązany i tak to wygląda. Dobrze, to dziękuję za uwagę. Zapraszam do oglądania i subskrybowania mojego kanału. Będę dodawał kolejne materiały z mojej gospodarki pasiecznej. Pozdrawiam, cześć.